No, witajcie, jestem na moim awatarze. Zaraz możecie mnie dodać do znajomych. No, macie tu moje konto, no macie. Dużo mam znajomych, co nie? Dobra.
Dykta.
Mm, To, to nie był mój, to nie był mój głos. To była tylko moja siostra. Ale pokażę wam coś strasznego. Szybko, bo jeszcze piosenkę od Ercia chcę dodać. Musimy lecieć szybko na, na dół. I trzy. Pokażę wam. Widzicie? Hejterka. I prawdziwy hejter. Widzicie? Najlepszy przyjaciel Ercia. To już wszystko z tego odcinka. Papa.